Jest to mała niespodzianka. Proszę ścisnąć spust. Tym symbolicznym zapraszam Państwa do zwiedzania naszego obiektu na pierwszym piętrze. Proszę bardzo. Dzisiaj otwieramy Muzeum Techniki Wojskowej w Szczecinie, fundacji. Muzeum powstało, taki pomysł narodził się rok temu, żeby coś takiego zrobić. Rok temu pozyskaliśmy też ten obiekt, w którym się znajdujemy. To jest obiekt z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, schron dla ludności niemieckiej. I tutaj mamy, z tego obiektu mamy trzy kondygnacje, które będziemy zagospodarowywać. Na razie, na tą chwilę zagospodarowaliśmy pół jednej kondygnacji na cele muzealne. Kilkaset eksponatów, które Państwo dzisiaj będziecie mogli u nas zobaczyć, po, pooglądać, dotknąć. Od broni strzeleckiej poprzez pamiątki, wykopki z walk o Szczecin, po jakieś tutaj fanty muzealia z okresu P R L u, a z, troszeczkę z obrony cywilnej, troszeczkę wojskowych rzeczy. Także tutaj no to trzeba zobaczyć po prostu. Większość rzeczy nie jest schowana w gablotach, także będzie można to tak naprawdę podotykać, pooglądać trochę bliżej. To są zbiory członków fundacji i zbiory już samej fundacji, bo jak fundacja zaczęła pracować nad, nad, nad muzeum, to zaczęliśmy szukać różnych muzealiów, szukać jakichś pamiątek wojskowych z czasów Ludowego Wojska Polskiego, z czasów drugiej wojny światowej i w różny sposób je pozyskiwaliśmy. Tutaj część dostaliśmy dla fundacji na cele muzeum, część to są nasze prywatne zbiory. W dużej mierze broń, którą dzisiaj Państwo zobaczą, to są prywatne zbiory członków naszej fundacji. Docelowo planujemy zagospodarować całe piętro, to jest około czterysta metrów kwadratowych powierzchni, no i, i rozszerzać tą naszą, na, naszą, naszą, naszą muzealną wystawę. Na drugiej kondygnacji, to jest taka kondygnacja dla nas biurowa, częściowo będzie tam strzelnica sportowa i na trzeciej kondygnacji też będzie strzelnica sportowa docelowo. Budynek jest miejski, zarządcą jest T B S Prawobrzeże i tutaj podziękowania dla, dla miasta Szczecin, dla, dla pana prezesa e, Sikorskiego, który nas bardzo tutaj mocno wspiera e, w tej kwestii. E, I, I miasto nam rok temu przekazało ten budynek w, w użytkowanie i od tego momentu praktycznie powolutku nastąpiły kolejne prace.